Przed nami ogromna rewolucja w fakturowaniu, bardzo dużo zmian. Cała od zarania dziejów tak dużej cyfryzacji nie było. Od dawna tak dużej cyfryzacji nie było, jak jest wprowadzana teraz aktualnie, więc będzie bardzo, bardzo dużo, bardzo mocno ten system nam się zmieni. Natomiast jeżeli ktoś dotychczas nie miał programu do wystawiania faktur, wypisywał faktury ręcznie, w Excelu, w Wordzie, bądź jakimkolwiek innym takim, nie wiem, notatniku, programie, który nie ma podłączenia na pewno do krajowego systemu e-faktur, to pamiętajmy o tym, że teraz już ta osoba tego nie zrobi. Teraz już takiej możliwości nie ma, tak? Nie ma i nie będzie, więc musi się zabezpieczyć w jakiś program do wystawiania faktur, bo jest to bardzo, bardzo ważne. Czyli te wszystkie fakturki ręczne, wordowskie, excelowskie, które ja bardzo często na rynku obserwuję, zapominamy, tego nie ma. Do końca stycznia. Od 1 lutego 2026 jest start krajowego systemu e-faktur.